Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Sosak i zapraszam do oglądania. Więc na wstępie przypominam, abyście strzelili suba z dzwonem oraz abyście zostawili łapeczkę w górę, ponieważ was to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga. W każdej chwili możecie zmienić swoje zdanie i od razu was wszystkich przepraszam tutaj za właśnie y, pasek Windowsa. Y, tutaj, y, ale muszę to zmieniać, jeszcze nie pozmieniłem. A dzisiaj sobie gramy w BeamNG i będziemy skakać różnymi samochodami właśnie ze skoczni. Weźmy sobie na początku B M W. Dobra, niech będzie ten kolorek. I zaczekamy sobie chwileczkę, widzowie. Dobra, mamy B M W. Nieraz właśnie w niektórych autach właśnie muszę gasić. Wiem, że będzie trochę głośno, ale postaram się zmienić za jakiś czas. O, dosyć takie auto, można powiedzieć, że git. Fajne, ja lubię właśnie markę B M W. Nie wiem jak wy, widzowie. I uwaga, jak uderzy? Uuu, la, la, cały przód skasowany, ale może jeszcze uda mi się wyhamować. A jak się uda, to czy uda mi się jeszcze ruszyć? Nie ruszymy, widzowie, już. Więc co, teraz sobie przetestujemy właśnie tutaj. No, niech będzie. Właśnie tutaj Nissan. Niektóre auta nie działają, więc niektórych na przykład nie będę pokazywał. No ale na przykład taki Nissan działa. Widzowie, bardzo głośne jest, więc dajcie mi chwilkę, ja to przyciszę. Widzowie, nie udało mi się zmienić właśnie tutaj właśnie wydechu, więc o. Więc będziecie po prostu mieli bardzo głośne. Najwyżej za jakiś czas wyciszę, widzowie. I widzowie, Nissan leci. Uuu, ale się wgniótł Nissan nasz. Chociaż spróbuję jeszcze wyhamować, widzowie. Chyba uderzymy.
Nie ruszy, widzowie. Więc jeszcze, widzowie, pozwólcie, że będę tutaj z wami właśnie zmieniał te auta. A skoczmy sobie tą B M-ką. Zaraz może jakąś Audi bym skoczył. Możemy jeszcze Mercedesem. A pod koniec odcinka skoczę takim fajnym autem. Ładniej. Czy to będzie rekord skoczni, widzowie? Tak, mamy, widzowie, rekord skoczni, ale poszło. Ale klatka chyba tak szczerze, widzowie, uratowała. Ruszymy, widzowie. Widzowie, zbyt niskie zawieszenie chyba nie pozwoli nam wyjechać. Dokładnie. No to widzowie co? Polecimy sobie, no dajcie nam. O, Toyotą Suprą. Dobrze, weźmy tą Toyotę. O, weźmy tą Toyotę Suprę, a zmieńmy kolor na taki Crimson Red. Widzowie, nieraz właśnie muszę zapłon y, tak nieraz wyłączyć. No i co, widzowie, lecę. Kurde, widzowie. I to chyba jest rekord skoczni? Czy będzie powyżej pięciuset? Uuu, nie było. Może uda mi się jeszcze wyhamować? A wpadliśmy do wody. A dawajcie, widzowie, lecimy Ferrari. Dobra, World. Niektóre auta właśnie, mm, właśnie wiecie, tak. No, tak właśnie fajnie chodzą. Na przykład jak Ferrari. Tak wygląda z przodu. Dobra, widzowie, my już jesteśmy i skaczemy.
I czy poleci to, to Ferrari dwieście? Tak. Oj, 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 oj. Zmiażdżyło się. I chyba już po silniku będzie. Chociaż jeszcze ruszymy, widzowie. Nie, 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 już nie ruszymy jednak. Tak średnio ruszamy tym autem. Yy, no, do nich będzie Mercedes-Benz M G jeden. Chyba. Nie widzę, po prostu czytam nazwy. No, oczywiście będę mówił taki aut, jak znam, ale tak to to. No ale co, widzowie, lecimy. I tutaj je, lecimy ponad dwieście dwadzieścia i to będzie rekord skoczni. Przelecieliśmy nad pięćset i lądujemy tutaj na piasku. Ferrari oczywiście C S żeśmy zepsuli. Ruszy jeszcze? E, chodzi. Ale po baku paliwa widzę, że już nie ma baku. No ale to jest rekord skoczni. I ciekawe, czy ostatnie auto albo jeszcze jakieś inne pobije. Jakbyśmy, powiedzmy, chcieli takim oskoczyć właśnie, no nie będę odpalał, bo tutaj mnie wywali z mapy. Mm, mm. Nissan G T R R trzydzieści pięć właśnie mi też nie działa, ale skoczmy takim Lamborghini Sian. To jest jakby pierwszy odcinek BeamNG, więc od razu mówię, że y, nie będzie, ra-, że raczej się będziemy trzymać przy kontencie y, właśnie y, Age of History, ale jeśli y, widzu bądź widzko interesuje Ciebie mm, granie na Minecrafcie R F S M P i chciałbyś pograć ze mną, to ch-, serdecznie zapraszam Cię na mój serwer Discord. Będziecie mieli do y, main serwera, czyli do mojego głównego serwera, zaproszenie oraz do R F S M P. Jeżeli jesteście chętni oczywiście do grania na R F-ie, to zapraszam, a jeżeli nie, no to wolałbym, abyście y, właśnie nie wchodzili, bo ja właśnie szukam graczy takich do grania. Właśnie.
Czy Lamborghini Sian skoczy chociaż czterysta? O, ale widzowie zgniotło tego Siana. Ale ruszy jeszcze, tak? No ale oczywiście został zablokowany silnik. A skoczmy sobie na przykład tym. Na tej mapie jeszcze chyba nie skakałem. Dokładnie. Więc zobaczymy, jak to będzie. Mam pomysły na odcinki właśnie z BeamNG, ale zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście nie skreślam Age of History, nawet jakby BeamNG się widzowie wybiło. Po prostu widzicie, yy, ci, którzy śledzą ten odcinek, widzą właśnie godzinę, a odcinek miał być o szesnastej, ale nie zdążyłem nagrać, więc yy, widzowie, nagrywam ten właśnie odcinek, jak widzicie, na szybko. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, ale musiałem nagrać, bo yy, obiecałem, że jak nie będzie odcinka danego dnia, to macie dodatkowy tydzień daily. Oczywiście nie, że nie chcę yy, robić dodatkowego tygodnia daily, ale po prostu. U, ten Mercedes. Jeszcze tego widzowie nie testowałem. Ani razu widzowie nie testowałem tego merol, Merolka. Tryb, Sport, Savage. No daj, dajmy sport. Co widzowie, lecimy. Czy testować tego Merolka? Ale tu nawet widzowie chyba nie będzie trzysta metrów. I było za trzysetnym metrem. Dobra. Widzowie, zobaczymy, czy będzie szansa na przeżycie w tym. No, nie sądzę, aby była tutaj w tym aucie tak duża szansa na przeżycie.
Yy, widzowie, to będzie taki też króciutki odcinek. Yy. No, więc tak widzowie, tutaj sobie muszę wybrać. Yy, weźmy sobie McLarena. O, nie skakałem dzisiaj McLarenem. O kurde, widzowie, ja nawet nie jeździłem chyba tak szczerze tym McLarenem jeszcze. O, i tutaj możemy przeskoczyć ponad czterysta. No, będzie tak z pięćdziesiąt. Co się stało, widzowie? Auto na pół nam się rozpadło. Pojedzie jeszcze? Oj, raczej nie. U. Dobrze, zgasiliśmy pożar. Dobrze, jeszcze Audi nie skakaliśmy, a obiecałem skakanie. Dobrze, weźmy Audi z... To jest bodajże to Audi? Nie. Tym również nie skakałem jeszcze. No widzowie, na razie mam mało aut wgranych. No tam. Aha, no to jest właśnie typ auta, który nie działa. No to weźmy sobie A trójkę. Carbon, nie, ja wolę to, widzowie. Ponieważ to jest takie... Ja, ja tym głównie driftuję. No i tutaj polecimy z... Będzie coś z około trzysta dziewięćdziesiąt, można powiedzieć, cztery, nie, dwieście dziewięćdziesiąt cztery. Tutaj ma, mała szansa na przeżycie. Ale ruszy jeszcze, da się, da się tym Audi jeździć. Oczywiście widzimy tutaj, że jest koło wygięte, tutaj również, a no, ale da się jechać. Na upartego da się jechać, ale za daleko byście nie zajechali takim Audi. To skoczmy sobie B M W M cztery, bo chyba jeszcze dzisiaj nie skakaliśmy. Weźmy sobie wersję Competition. Mam nadzieję, że nie są te auta za głośno. Możecie dać znać w komentarzach. Jeszcze tą w Competition wersji nie skakałem, widzowie.
Zobaczymy, czy spoko jest ta B M K. Nie wiem, czy ona chyba nie jest w pakiecie. Wiem. Ale z czterysta metrów pięćset ileś, widzowie, było. Uda nam się wyhamować? O, chyba się nie uda wyhamować. Ale dobra, wyhamowało nam. I teraz czy zdążymy ru-, no już nie ruszymy, widzowie, tutaj autem. Więc zmieńmy sobie tutaj, mm, mm, a skoczmy sobie takim, o, Audi e-tronem. Elektryk. Weźmy sobie go w tej wersji. E-tronik, widzowie. Elektryk. Ja oczywiście mm, nie lubię elektryków, widzowie. O, ale nie hejtuję nikogo, kto lubi elektryczne samochody. E-tron. I leci sobie, widzowie, e-tronik. Widzowie, to będzie chyba poza nie, to będzie, widzowie, pięćset metrów. Nic praktycznie, widzowie, z nie zostało. Nie wyhamuje, wpadł nam do baseniku. Ale jeszcze mógłby ruszyć. Więc co, widzowie? To będzie chyba ostatnie auto w tym odcinku. Albo nie, jeszcze skoczmy korwetą. Tak, no, weźmy sobie Z R jeden. Bo ostatnie auto najprawdopodobniej pobije wszystkie auta. Tego korweta właśnie dziwnie chodzi, ale okej. Wow, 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 widzowie! I przeskoczyło nasze korwetę. Nasza korweta przeskoczyła właśnie pięćset metrów. Jeszcze... O, no i olej się tutaj zagotowało się auto.
I jedynie bak się, chyba, bak się najprawdopodobniej zapalił silnik. Jak widzimy tutaj też yy, olej. I to będzie, widzowie, najprawdopodobniej, jeżeli nic się złego nie stanie, to najprawdopodobniej, widzowie, to jest, to będzie właśnie tutaj właśnie koniec. To będzie najprawdopodobniej rekord skoczni, widzowie. Jeżeli mi się wszystko uda. No widzowie, lecimy. I siadło. I widzowie, rekord skoczni tego odcinka. Zgaśmy już to. I widzowie, więc tak, na pożegnanie. Dziękuję wszystkim za ten wspaniały odcinek. Jeszcze skoczę sobie ostatni raz, bo może pobijemy rekord skoczni. Do zobaczenia, widzowie. Trzymajcie się, widzowie. Do kolejnego, widzowie. I...